Dzisiaj walczyliśmy i dążyliśmy do, do tego, aby strzelić kolejne bramki i chyba widać, że ta forma coraz jest lepsza, jeżeli chodzi o, o grę zespołu, bo indywidualnie jeszcze każdy na pewno może dać więcej, ale cieszy te, cieszą te trzy punkty i odskakujemy znowu na cztery punkty od Lecha.
No właśnie, czy to jest tak, że wam się lepiej gra, jesteście bardziej zmotywowani, jak Lech gra? Wcześniej już znacie wynik, wiecie, że on się do was zbliżył?
Nie, wydaje mi się, że nie. My patrzymy tylko i wyłącznie na siebie, wiadomo, tam chodzą, dochodzą do nas słuchy o, o wyniku Lecha i wiedzieliśmy, że musimy wygrać to spotkanie. Tak czy inaczej, tak byśmy podeszli tak samo do tego spotkania i dla nas liczyły się tylko i wyłącznie trzy punkty, także cieszymy się z tych trzech punktów.
Co się stało z Danielem Luboją w przerwie, że nie wyszedł po, po, po przerwie na boisko? To jest kontuzja, czy po prostu zmiana, trener chciał wpuścić Dwaliszwiliego?
Nie będę się na ten temat wypowiadać, na pewno trener już to powie i wyjaśni, także taka była ten, trenera decyzja.
Korespondencyjny pojedynek z Poznaniem. Warszawa kontra Poznań.
E, No, na razie pojedynek jest taki, że, że mamy cztery punkty przewagi i musimy patrzeć na siebie. A czy jakieś jest e, jakieś tam wymiany, to, to, to myślę, że to jest poza nami, gdzieś tam prasa patrzy, mówi, że, <coughs> że musimy patrzeć e, na Lecha, ale my- ja uważam, że musimy patrzeć na siebie.
Ale czy to jest tak, że gracie lepiej, jeżeli Lech zagrał wcześniej i czujecie się pod presją, wiecie, że wygrał, że się do was zbliżył, więc od razu ta gra jest lepsza, bo dzisiaj była znacznie lepsza determinacja, walka nawet przy dwa do zera.
Nie, myślę, że takie rzeczy nas, y, myślę, że, że nas nie motywują, bo nie trzeba nas motywować. My wiemy, co nas czeka e, gdzieś tam na koniec sezonu, jakie mamy cele i każdy z nas chce, chce zdobyć to upragnione mistrzostwo. E, Więc myślę, że to rozgrywamy w samym sobie, w samym sobie i, i to wszystko zależy od nas.